Dziś pogadamy o narządzie, dzięki któremu ryby odbierają rzeczywistość zupełnie inaczej niż nam się wydaje. Ja jestem Marcin Zięba z Polspingu, a to jest Minuta o wędkarstwie. Wielu wędkarzy uważa, że głównymi zmysłami u ryb są wzrok i węch. I o ile są one bardzo ważne, to często zapominamy o narządzie, dzięki któremu rybia świadomość otaczającego wodnego świata jest znacznie szersza niż tylko to, co widzą. Mowa o linii bocznej. Ten cienki pasek na rybich bokach to tak naprawdę rząd kanalików biegnący wzdłuż rybiego ciała, który wyposażony jest w receptory czuciowe. Odbierają one informacje o ruchu wody, zmianach ciśnienia, potencjalnych przeszkodach czy nawet o polu elektrycznym. To taki rybi szósty zmysł. Narząd ten został odkryty w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku i zachęcam Was, by o nim poczytać, gdyż w tym materiale nie zmieścimy tak szerokiej wiedzy. Drapieżniki bardzo często wykorzystują linie boczne w celu zdobycia pokarmu. Pomaga im ona namierzyć poruszające się ryby. Dlatego warto korzystać z przynęt generujących silną falę hydroakustyczną, takich jak na przykład wahadłówki i obrotówki. Potencjalne ofiary wykorzystują zaś linię boczną do ochrony przed drapieżnikami, ale też do umiejętnego poruszania się w grupach. To właśnie dzięki linii bocznej są w stanie doskonale synchronizować swoje ruchy i płynnie przemieszczać się oraz zmieniać kierunki jako ławica. To również dzięki linii bocznej ryby są w stanie dynamicznie i bezpiecznie poruszać się między podwodnymi przeszkodami. Wyobraźcie sobie, że my coś takiego mamy. Zamykamy oczy i czujemy wszystko, co się koło nas dzieje. Czad, co? Jeśli spodobał Wam się ten materiał, to udostępnijcie go proszę dalej, zostawcie komentarz i łapkę w górę. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!